Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Na SP500 klasyczny retest i równowaga korekt, a także zniesienie. Mamy mocne wsparcie na kontrakcie. Także mocne wsparcie na kontrakcie na Nasdaq. Zniesienie plus ABC. Na wykresie indeksu jesteśmy na wsparciu i jednocześnie na zielonej linii. Stop loss dla pozycji kupowanej w punkt lub z potwierdzenia 5771. Trend jest wzrostowy. Ten sygnał kupna jeszcze nie został anulowany. To samo na Nasdaq. Wsparcie na 19,974. Ten sygnał kupna jeszcze nie został anulowany. Poziom kupna dla WIG20 obniżył się do 2,321. Od dwóch dni zmiana trendu na XTB, stop loss 60,94. Jak Allegro wybije 35,71, to wchodzi kupno. Sygnał kupna na Asbis po 19,65. Bardzo mocne zachowanie ATT. Po sygnale kupna stop loss na zamknięcie dnia jest broniony. Stop loss na CCC na 169,94 na zamknięcie dnia. Pierwsze wskaźniki pojawiły się na Żabce. Sygnał kupna, jak wybije 19,88. Dlaczego Żabka spada, skoro była redukcja? Czy jej sytuacja fundamentalna zmieniła się tak bardzo przez te kilka dni? Pieniądze z Żabki miały trafić na GPW i wzmocnić hossę. I jakoś nie trafiły, tylko poszły gdzie indziej. Czy Żabka to kolejne nasadzenie, czy bardziej eliminacja z rynku słabych rąk? Kiedy Żabka zacznie rosnąć? Najlepszy sposób to wprowadzenie Żabki do wszystkich możliwych indeksów giełdowych. Wtedy instytucje będą musiały ją dołączać do swoich portfeli. Złe informacje z McDonalda. Jesteśmy na mocnym wsparciu, ale nie robimy nic. Także mocne wsparcie na wykresie tygodniowym na 289,87. Ze względu na otoczenie rynkowe nie należy wchodzić agresywnie. Czekamy na potwierdzenie. Sygnałem kupna będzie powrót powyżej 304,22 na zamknięcie dnia. A tak przy okazji nie należy współczuć akcjonariuszom McDonalda. Skoro z 10 przejechali się prawie na 300, to jak im to trochę spadnie, to nic wielkiego się nie stanie. Natomiast proszę zauważyć, że McDonald's był jedną ze spółek, które nie zauważyły w ogóle bessy budowlanej. W konsekwencji, gdyby McDonald's nie wygenerował sygnału kupna i spadał dalej, to świetnym miejscem na dołączenie jest poziom 254. Dlaczego?
Bo jest to statystyczny poziom, który nawet w COVID-zie był broniony. Zatem scenariusz pokazany kolorem zielonym wydaje się być całkiem prawdopodobny. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.